Po ponad czterdziestu latach Brama Portowa doczekała się przebudowy. Zamierzeniem remontu była głównie wymiana starych torowisk na nowe. Lecz dzięki całemu przedsięwzięciu popularna Brama Portowa zyskała również piękne przystanki i krawężniki, a cała mała architektura wokół torowisk prezentuje się bardzo nowocześnie. Remont dobiegł końca, a teren będzie przejezdny już od środy.
Przebudowa układu drogowego i torowego przy Bramie Portowej ma się ku końcowi. Planujemy, że w środę kierowcy będą mogli już bez przeszkód jeździć po całym skrzyżowaniu. Jak wiadomo, przebudowa rozpoczęła się w kwietniu, była podzielona na sześć etapów.
Remont był podzielony na kilka etapów, jednak wszystkie były kończone w terminie, dzięki czemu już od jutra będzie można cieszyć się w pełni przejezdnym i nowoczesnym miejscem, jakim stała się Brama Portowa. Cały koszt inwestycji to dwadzieścia dwa miliony złotych.
Przebudowano cały układ torowy w obrębie Bramy Portowej, wymieniono nakładkę asfaltową na skrzyżowaniu, także wybudowano nowe perony przystankowe, pojawiły się także nowe wiaty, tak więc te osoby, które od kwietnia nie przebywały w obrębie Bramy Portowej, na pewno czeka bardzo ciekawy widok, bo to skrzyżowanie tak naprawdę zmieniło się i to bardzo, bardzo mocno.
Budowa centralnego punktu miasta wiązała się z reorganizacją ruchu w prawie całym mieście. Powstała komunikacja zastępcza, tworzyły się korki i objazdy, jednak cierpliwość kierowców i pasażerów została wynagrodzona. Od teraz można cieszyć się w pełni przejezdnym miastem i komfortową podróżą tramwajami.